Kościół ma oblicze maryjne. Gdyby takiego oblicza nie miał, nie byłby prawdziwym Kościołem Jezusa Chrystusa. Kościół nigdy nie apoteozował jakiegoś minimalizmu maryjnego, bo Matka Najświętsza nie zasłania Jezusa Chrystusa, ale do Niego prowadzi. Te myśli przypomniał nam Benedykt XVI podczas podróży do Portugalii. Właśnie podkreślił, czym jest nabożeństwo w życiu katolika. Wskazał, że pobożność katolicka bez Matki Bożej, bez różańca byłaby kaleka. Wybrał się w tym roku pańskim z wielu powodów. Najpierw chciał uczcić beatyfikację dzieci fatimskich beatyfikowanych przez swojego poprzednika Jana Pawła II Wielkiego. Dzieci te były beatyfikowane w 2000 roku. To pierwszy cel jego wizyty. A później, podkreślił to mocno, chciał też pokazać zwycięstwo Matki Bożej w życiu chrześcijan i w życiu tych, którzy Matce Bożej zaufali. Do tych ludzi należał Jan Paweł II Wielki. I właśnie ten dzień, ta rocznica zamachu na jego życie bardzo go wzruszyła. I z tą myślą także udał się na dolinę Cova da Iria, gdzie w 1917 roku miały miejsce na tej dolinie objawienia Matki Bożej Fatimskiej. Matka Boża objawiła się po zjawieniu się anioła stróża Portugalii. W ten sposób została przypomniana prawda, że każdy człowiek ma swojego anioła stróża, każda parafia, każdy człowiek i każdy naród. My też winniśmy się modlić do naszego anioła stróża, zwłaszcza gdy stoimy w przededniu wyborów prezydenta. Po tragicznej katastrofie Na lotnisku Siewiernoje pod Smoleńskiem 10 kwietnia 2010 roku. Katyń bardzo mocno się wpisał w historię naszego narodu. Pierwszym dyplomatą, a zarazem premierem, który się upomniał o Katyń, był generał Władysław Sikorski. Bo jeden z największych zbrodniarzy świata, obok Czyngis-chana i Hitlera, powiedział mu, że polscy oficerowie gdzieś pomaszerowali do Mandżurii. Zakrywał tą potworną zbrodnię, którą nie tylko zaakceptował, ale podpisał odpowiedni dokument wraz ze swoimi najbliższymi współpracownikami, złosławionym Ławrentim Berią na czele. Dokonała się straszna rzeź inteligencji polskiej. A nasz naród jest dzisiaj naprawdę pozbawiony ludzi światłych, mądrych na miarę Józefa Piłsudskiego, który uratował nie tylko Polskę, ale i Europę od bolszewizmu. Dlatego Katyń to był zemstą za to zwycięstwo Polaków pod Warszawą w pamiętnym roku 1920. A sprawcą tego zwycięstwa był wielki Polak Józef Piłsudski. I przedstawiciele naszego narodu poszli uczcić tą rocznicę. I spotkało ich to, co spotkało naszą inteligencję na nieludzkiej ziemi. Wypadek samolotowy. I chociaż już upłynął miesiąc od tego wypadku, nie jesteśmy zdani na to, by wyjaśnić genezę tego wypadku. Coraz więcej powstaje pytań. Niemniej jednak te uroczystości żałobne związane z ofiarami katastrofy bardzo dużo mówią o sobie, bo nasze społeczeństwo zostało bardzo zdeprawowane przez rządy sowieckie po 1945 roku. Rosjanom udało się nas podzielić i skłócić. Ten element w naszym społeczeństwie trwał. Ale w czasie tych uroczystości żałobnych okazało się, że Uaktywniła się najbardziej zdrowa część narodu polskiego, patrioci polscy. I jakby przez pewien moment pokazało się, że nad Odrą i Wisłą rządzą Polacy. Pojawił się duch patriotyzmu. I ci właśnie najlepsi Polacy powiedzieli światu, że oni mimo wszystko są tutaj gospodarzami, choć dalej rządzą nami postkomuniści. A stało się to wskutek okrągłego stołu, bo oni zagarnęli władzę, rozpoczęli prywatyzację majątku narodowego i dalej sprawują rządy na naszym kraju. Czesi odsunęli komunistów od władzy. Tam nie było okrągłego stołu i mają i przemysł, a my ten przemysł i własność tracimy. Symbolem tej utraty jest upadek przemysłu stoczniowego. To jest wielka klęska dla naszego narodu, bo synowie i córki polskiego narodu są w tragicznej sytuacji, w pogoni za pracą udają się na zachód. Rodziny są rozbite. Co więcej, rząd prowadzi zdecydowanie politykę antyrodzinną. Ubywa nas z każdym rokiem. Praktycznie już nas ubyło ponad 2 miliony. To są często ludzie wykształceni, którzy opuścili kraj za pieniądze polskiego podatnika, a pracują dla obcych ludzi, podatek płacą w innych krajach, a Polska ubożeje. Jesteśmy w tyle państw Unii Europejskiej, gdy chodzi o nasz przemysł, o poziom naszego życia materialnego i duchowego. Ale wróćmy do tych wydarzeń, które chciał uczcić Benedykt XVI w Fatimie. Mianowicie dokładnie o godzinie 17 z minutami, 17 minut, Ali Agca. O nim też za wiele nie wiemy, kto go inspirował. Podobnie jak i o Katyniu niewiele wiemy. I nie wiadomo, czy się z tej prawdy dowiemy. Podobnie jak nie wiemy, jaka była geneza śmierci generała Sikorskiego pod Gibraltarem. I tu się okazuje, że Ali Agca jest już na wolności obecnie. Strzelał z bliskiej odległości. Miał 13 zatrutych kul w rewolwerze.
Ale jak to często mówił Jan Paweł II Wielki, jedna kula szła, ale tą kulą ktoś tak kierował, że milimetry decydowały, że został uratowany. Wystrzelił dwie zatrute kule. Jedna zaginęła, ale po drugim strzale włoska zakonnica Augustianka, związana specjalnie ze świętym ojcem Pio, nie bacząc na własne życie, rzuciła się na niego. On był tym zszokowany, ale Ojciec Święty ocalał. I odnaleziona kula, która przeszła przez jego ciało, druga trafiła Amerykankę. Dzisiaj zdobi koronę Matki Bożej w Fatimie na dolinie Cova da Iria. I